Przyszedłem do hodowli i właśnie natrafiłem na kocącą się samiczę, samicę. Zaczęła się kocić. Już tam widać pod nią kilka młodych. Oblizuje je. Jak widzicie, tam pod nią są młode już. Więc na pyszczku ma krew. O, jak widzicie, tam się ruszają pod nią. Oblizuje. Więc nie będę jej tutaj stresował. Zamykam jej klatkę. Siemka wszystkim. Dzisiaj w odcinku będzie wykot samiczki. Tej białej okociła się właśnie wczoraj. Pogadamy za chwilę o niej. Na początku wam jeszcze pewnie widzieliście już, e, dodałem krótki urywek z tego, jak samica się koci. Właśnie wczoraj przyszedłem do hodowli i trafiłem właśnie na ten moment, gdy się kociła. Więc tam pewnie urywek żeście widzieli już. Tutaj jeszcze pokażę wam, o, zakupiłem sobie dzisiaj siano, pięć worków, brakło znowu. Barany się tam pasą. I tu jeszcze taka sprawa, może ktoś będzie wiedział. Mam dwie takie kurki, które tak osowiało siedzą. Jest to ta jarzębiata i tam na polu gdzieś jeszcze jest jedna rossa. I ona tak dziób do przodu wyciąga, o, tak powietrze łapie. Więc nie wiem, co to się z nią dzieje. Możecie pisać. No i teraz przejdźmy do samicy. Zobaczymy, co tam u niej. Jak mówię, okociła się wczoraj. Niestety dwa młode odpadły. Reszta jest tam w kącie. Zaraz sprawdzimy, ile ich jest. A dwa odpadły, bo jeden leżał tutaj, gdzie samica, martwy, a drugi leżał przy drzwiczkach, martwy też. I zobaczymy, ile ona tam ma tych maluchów. Tylko muszę ją capnąć i wyciągnąć z klatki, bo przy niej nie jestem pewny, więc wolę ją wyciągnąć. Więc za chwilkę się widzimy.
Samiczkę sobie wyciągłem. I teraz na szybciora sprawdzimy, jak tam maluchy. Co u nich. Natarłem oczywiście rękę. Ile ich tu ma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Siedem maluchów. Widzę, że jadły, więc bardzo dobrze. Będą barwy tej, co flash mi padł. Będą tej barwy, co y, tamte, co miałem, te takie Madagaskar, czy jak to tam się nazywało. Więc tak to u nich wygląda. Niestety mi flash padł. Nie wiem, ile tej baterii mi zostało. O, trzydzieści procent to dlatego. Więc dobra, one tam sobie siedzą. Siedem maluchów. Jak mówiłem, odgarnę jeszcze telefonem. O. Dobra. Więc niech siedzą. Zaczyna padać, więc samicę łapiemy i wkładamy do gniazda, do klatki, żeby już siedziała z nimi. Mamuśka, Bunia. Więc tak to wygląda u niej. Siedem młodych, żywych, dwa wczoraj martwe wyrzuciłem, więc dziewięć okociła, siedem zostało. Oby reszta już się zdrowo chowała. Zajrzymy jeszcze do tych tutaj, do fusi. Zobaczymy, co u nich. Czy wszystkie są? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ten największy. Dobra. Wszystkie wkładamy z powrotem. Fajne łaciate. O, ten wypadł.
Łaciate, ten jest fajny. On ma spod spodu białe, a od góry jest czarny, więc zobaczymy, co z niego wyrośnie. Dobra, przykrywamy i zamykamy klatkę. Więc tak to wygląda. Tutaj jeszcze wam pokażę. Pada już u mnie. Pada już u mnie trzeci dzień. Bardzo dobrze. Niech się rozpada. I co? Na dziś to tyle. Taki krótki odcineczek ze sprawdzenia gniazda. Niech się darzy. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.